Awe Legony, sława i chwała, z tej strony Młoteczka. Gra na otarcie łez. Dlaczego na otarcie łez? Dzisiaj graliśmy bardzo dużo w różne gry i chcąc nie chcąc, tak się złożyło, że żadna się nie nagrała dobrze. Dlatego też mam dla was niespodziankę, głównie dla tych starszych widzów. O co chodzi? Chodzi o to, że jest to Contra. Contra gra mojego dzieciństwa, gra dzieciństwa wielu osób. Mam nadzieję, że wam się spodoba, dlatego że odpalenie jej zajęło nam naprawdę bardzo dużo czasu. Ze mną jest Omeg.
Dzień dobry.
I teraz będziemy razem we dwoje lamić w Contrę. Jest to gra bardzo trudna, jest to gra starych czasów, gdzie ma się tylko dwa życia i w ogóle zewsząd
Będzie taki fail, że po prostu epic fail.
Tak, będzie epic fail. To jest niesamowite. Zewsząd leci pełno amunicji, umrzemy w 3 sekundy. Dobrze, ja myślę, że możemy odpalić i poumierać troszeczkę. Mam nadzieję, że nie wyjdą żadne jaja ze sterowaniem.
No, zobaczymy. Okej, no to start. Dwóch playerów.
To będzie straszne, to będzie pogrom.
Tak. Kto jest kim? Ja jestem niebieski.
Mi oczywiście sterowanie nie działa, chwilę dajcie mi. Nie przełączył się pad. Już. Oczywiście wygramy na klawiaturze, tylko jest to emulator i trzeba troszeczkę poszaleć. Dobra, mi wszystko działa, trzeba się strasznie przyzwyczaić do tego sterowania, to jest jakiś koszmar, horror po prostu. Ja się zastanawiam, jak jako smarkacz w dzieciństwie mogłam w to grać i przechodzić tą grę. Przecież my tutaj <laughs> umrzemy w 3 sekundy. <laughs> Będzie koszmar.
<laughs> Ja.
Jest nieźle. W ogóle grafika, widzicie, jest powalająca.
Oczywiście ma się 3 życia. Może 3 razy i koniec.
Dwa.
Znaczy 3.
Dwa razy umierasz.
Być może. Oho.
O kurde, nie!
O,
<laughs> Nie!
o fuck, dobra. Sprytnie. <laughs>
Ja pierdzielę, ja tu nie mogę z tym celować.
Tego ćwoka by wypadało zastrzelić. Chyba musimy wpaść do wody tak czy siak, bo most się rozkwasił. <laughs>
Dobra.
Run.
Awesome gra po prostu. Polecam wam Contrę.
O.
Jeżeli macie gdzieś Pegasusy, wyciągajcie Pegasusa i tnijcie w Contrę. <laughs>
Wieżyczki warto rozwalać, bo niektóre wywalają te power-upy. A, tam się chyba...
Czekaj, bo ja zapomniałam, czym skaczę.
<laughs>
Dobra.
To <laughs> będzie ciekawe.
Żyjesz? Nie, umrzyło cię.
Nie.
Czekaj, bo
Ostatnie życie.
ja wymiękam. A da się jakoś... Ej, bo nie mogę wyjść z tej wody, słuchaj. <laughs>
Musisz no to z lewej ten taki pipek.
Ja tam próbowałam dojść, ale czekaj, może stanę na tym jakoś.
Jesus. Tak. Patrz, jaką mam broń.
<laughs> Ja, ale szał.
W ogóle spacja i dół to chyba zaskakuje się, ale tam nie mogę wskoczyć na górę z kolei.
Mhm.
O, no to game over.
Nie! <laughs> To było szybkie.
<laughs> Zostałaś sama.
Teraz ja umrę. Nie! <laughs>
<laughs>
O, jeszcze czekaj. Jeszcze mam jedno życie.
Masz jedną szansę.
A, czołg, czołg!
<laughs>
Nie! <laughs> Jeszcze raz.
Tak. Ile ta gra ma leveli? Z 10. <laughs>
<laughs> Nie wiem, ale to będzie po prostu najdłuższy let's play w historii. Nie grajcie w Contrę.
Czekaj, continue. Zobaczymy, co robi continue.
Continue, tak. No od nowa przecież tamte czasy nie miały <laughs> checkpointów.
Restart, ok. <laughs>
Ajej, nie miały save'ów, nie miały checkpointów.
O, dobra, to teraz ty weź.
Co to jest?
No, jakieś lepsze kulki. To co?
Kulki rozkoszy.
O, coś mi przycina trochę.
Widzę właśnie, u mnie też zaczęło.
<laughs> Ta gra jest zbyt wymagająca.
Tak. <laughs> Za dużo wymagań na nasze beznadziejne komputery.
Na most jak wskoczysz, a to ja już nie wskoczę. <laughs> No.
Jeszcze trochę i pomyślę, że Notch ją <laughs> programował, kiedy był dzieckiem. Da się strzelać po skosie i nie iść?
Ja, to było sprytne. Chyba nie. Przynajmniej nie znalazłem sposobu.
Jak ja mam to niby robić? Czekaj, bo ja stąd znowu nie wyjdę.
O, Jesus. Ja też.
Nie!
A.
<laughs> Ojej.
Spróbuję to rozwalić. O.
Czekaj, bo to jest jakaś literka F.
Tak, to jakiś power lepszy. A, Jesus.
A, to jest ta broń, słuchaj, co ty miałeś. Wirujące kulki.
<laughs> Dobra, teraz...
<laughs> Nie!
A!
Jaki fail!
<laughs> Okej.
O, wymiękam.
<laughs>
<laughs> Głupia gra.
Ale już jesteśmy dalej. A, to jest tak.
Słuchaj, ja się zastanawiam, jak to możliwe, że jako dzieci w to graliśmy i nas po prostu nic nie zażynało.
No.
To jest niesamowite.
Ja padłem.
Nowe gry nas rozpuściły.
O, oboje. <laughs>
Continue.
Ale jest progres o 1 centymetr.
Jest progres. <laughs> 20 lat później. <laughs>
<laughs> A!
Nie, uważaj, nie!
Nie no.
<laughs> Powiedziała Młocia i zrobiła dokładnie to samo.
Koszmar jakiś. Ja nie wierzę, że w to gramy.
To nie był mój pomysł.
Dobra, dobra. Nie!
<laughs>
Tym razem nawet nie dojdziemy do tego czołgu.
Aha, o shit.
O! Nie! Ja już mam game over.
Nie.
O, Jesus. Znów coś tnie troszeczkę.
No właśnie, ciekawe.
Po prostu masz za mało ramu na tą grę.
<laughs> A. O, jeszcze żyje. Aha.
Nie daj się, nie daj się. <laughs> Lej dziadów.
O, dobrze, dobrze. A, oni się nie umieją pływać chyba, tylko ja też nie umiem.
No bo mają jakieś takie plecaki czy coś.
A, power up. No i o, coś mnie szczeliło.
<laughs>
A. <laughs>
Dobrze jest. <laughs> Dajesz, Omeg, dajesz, tak. Pokonałeś czołg. Znaczy działko, czołg jest tutaj.
O, Jesus, jak on nawala.
Nie!
Aha, koniec, dobra.
<laughs> Jeszcze raz.
Szybka akcja.
Jeszcze raz, bo odcinek nie może trwać 3 sekundy, słuchaj.
<laughs> Dobra, na dole jest koleś. Gdzie on? A, jest.
Nie!
Dobra. Trzeba by te przycinanie jakoś wyeliminować w przyszłości.
W przyszłości. Dzisiaj żadne nagranie nie jest dobre. Thief mi się skopał, Dungeons of Dredmor mi się skopał. Już nie wspomnę o multi, które nagrywaliśmy.
O.
Nie powiem jaka gra, bo to ma być niespodzianka. Ale <clears throat> dzisiaj cały dzień pracy i cały dzień faili, słuchajcie. Jestem troszeczkę zła. Musiałam się na pocieszenie napić. Oczywiście herbaty z melisą. Ja nie piję alkoholu.
Nie.
Nie, już umrzyłam! A, gra jest awesome, po prostu. Dziś już nie robią takich.
O.
Ta muzyka, ta porywcza muzyka.
A, świetny skok.
<laughs> Lamao. Pamiętam czasy, kiedy wszyscy zbieraliśmy się nad jednym Pegasusem, cały pion dzieciaków po prostu i tłukliśmy w Contrę. Niesamowite. O, przycinki, masz większe szanse.
Nie.
Dzięki przycinkom masz większe szanse wygrać.
<laughs> Wow.
Ja myślę, że ty specjalnie robisz te przycinki, wiesz?
Laguje. <laughs>
<laughs> Ty robisz te przycinki, żeby wygrać.
Jak tego ćwoka tutaj? Aaaa.
A on ma dosyć ograniczony zasięg kątów.
Jak ty koksisz?
A, dobra.
<laughs> Lame.
<laughs> Ja. No cóż. High score 20 tysięcy, a mamy ile?
We want more. Ja nie wiem.
Mało. 8600.
Jesteśmy lamy po prostu na maksa.
<laughs> O, w ogóle game over. Tym razem już nie mam continue. <laughs>
Nie! <laughs> Ja pierdzielę.
No tak.
Dajesz jeszcze raz. Stage 1 Jungle. Ja pamiętam, że tam się później gdzieś w jakimś kosmosie czy coś.
Tak, tam jest dużo tych plansz. O!
M jak młoteczka.
<laughs>
Nie!
Nie.
Nie! <laughs> Odejdź ode mnie.
Co to było?
Nie wiem, jakieś latające jajko.
Piłka do rugby?
Bierz, teraz ty bierz.
R jak, nie wiem.
Rozpierdol. Aaa, powiedziałam, nie!
<laughs>
<laughs> To się wytnie.
Nie.
Ja muszę ten swój licznik dorobić w końcu, a nie tylko napisik dawać w rogu.
No.
Słuchajcie, te zepsute gry i tak wam wrzucę. No oprócz tego koopa, który nam nie wyszedł. Bo niestety Fraps tak dał dupy po całości, że się zdenerwowałam. F jak fapienie.
<laughs> Aha.
A, ty wziąłeś.
<laughs> Te kulki chyba mają... A nie, mają spory zasięg, tylko jakoś tak dziwnie latają.
Czekaj, trzeba stąd wyjść, bo tam będą dalej skały i się jak spadniemy, to się zabijemy.
Nie, trzeba tędy.
A nie doskakuję niestety.
A, jak mnie załatwił.
Nie!
A oczywiście...
Dresiarze, dresiarze, umrzywajcie. W ogóle co to jest za rodzaj moba?
No nie czytałaś fabuły? <laughs>
Nie? To ta gra ma jakąś fabułę. Nie!
Pewnie, że ma. O, fuck.
O, wcuk.
A, o, to nie wierzę.
O, umrzyłam.
Yeah.
Biegnij do przodu, w ogóle olej go.
<laughs> Chyba już nie żyje.
Nie! O kurde! <laughs>
<laughs> Ale wieżyczka nie żyje też.
O, Jesus. Dajesz continue.
No, ty jeszcze żyjesz.
Nie, no ja już umrzyłam.
No, a kto się rusza?
Widocznie masz laga.
Strzelaj!
Jakiś gigant.
No, na moim ekranie masz jeszcze jedno życie i zaraz zginiesz. To chyba był jakiś...
Na moim ekranie mam continue.
A to ciekawe, to był jakiś megalag.
Hiperlag. Za lagi przepraszamy, to się wytnie. <laughs>
Okej.
Ten jak młoteczka.
Jakoś tak seriami strzela. Trzeba pewnie
Autofire'em. Mam gdzieś tu autofire ustawiony.
dobrze wcelować. O.
No. Coś przycięło, więc jest szansa, że przeżyjemy.
<laughs> Dobrze, że oni nie umieją pływać.
Dobrze, że tu nie ma ammo po prostu, bo to <laughs> jeszcze by było.
<laughs> A, pięknie.
Nie! O nie! <laughs>
<laughs> O!
Patrz, jaki z krzaka się przyczaił.
No. Snajper.
Uciekaj!
O, nie. O! Ja.
Czekaj, twoje F tam jest.
O, już chyba <laughs> mnie wykończyło.
O, teraz na moim ekranie ty stoisz w miejscu i nic nie robisz.
O, to ciekawe. <laughs> Ja mam game over.
To ciekawe. Na moim chodzisz tutaj z powrotem.
Nice! Bo u mnie mam game over, ale wciskam przyciski. <laughs>
Jaki cheat po prostu leci. Słuchajcie, to będzie straszne, dlatego że te lagi kosmiczne... Idź w prawo. <laughs>
No, już koniec. <laughs>
O! Chyba się gra kapnęła, że ten... Dobra, to odpalamy jeszcze raz, podejrzewam, czy nie? Czy jak to teraz zrobić?
Właśnie odpaliłem.
A, dobra, to ja się do ciebie łączę po prostu.
A ty się rozłączyłaś?
Nie, ja po prostu dalej grałam i mi się nagle zwiesiło.
A, to ciekawe. No cóż, jest to eksperymentalna technologia.
To będzie po prostu... The game's currently playing, więc musisz niestety się rozłączyć.
Okej. Nie wiem, jak to wyjdzie na nagraniu.
Spoko, coś tam się poprzykleja trochę.
Okej, już.
Sprawdź, czy Fraps na pewno działa, bo już nie mam... No. Nie mam zaufania do tego programu.
Trudno mi powiedzieć.
Dobra, zobaczymy, co się nagra, co nie.
W sumie daję starta, no to najwyżej się wytnie, ale na chwilę overlaya włączę. Tak, chyba nagrywa, bo jest na czerwono.
Dobra.
Dobra. Ale jeden player. A nie, dwóch? A, to demo, dobra.
Nie wiem, ja mam na razie nie... O, właśnie.
<laughs>
<clears throat> Jedziem, jedziem.
O, co to za... 90, 88. To miałem ile? 9 lat?
Boże, ja się nie przyznam, ile mam lat, ale też byłam z Markiem po prostu na potęgę wtedy.
<laughs>
A, bo znowu mi się pady poprzestawiały. Sekundkę. Jest.
Ale czemu tak laguje? Może tam trzeba wybrać nie 60, tylko 30 FPS-ów.
Możliwe. Bo on ma jakąś mega zwiechę po prostu chwilami.
Sieć nie wyrabia. Możemy spróbować.
Czekaj, może się rozrusza.
Albo...
Mam nadzieję, że widzowie wybaczą mi kolejny sfailowany film.
O.
Dzisiaj mam po prostu dzień syfu. Gdzie mnie to kulko?
Wow, przeżyłem to jakoś. <laughs>
Ja też jestem pod wrażeniem, że oboje przeżyliśmy.
O. <laughs> Tu trzeba niezłej synchronizacji. O.
No i umrzyłam.
Ach, ja też. <laughs>
Uważaj tam na tego snajpera.
Każeś. <laughs> Zaraz go zdejmę.
Nie! <laughs>
Chociaż już za późno. A, jestem niebieski, coś mi się myli.
Tak, to może być mylące. Nawet nie wiem, co mnie zabiło, nie!
Muszę jakiś dobry kąt sobie... O, dobra. A, ty już nie żyjesz, nie?
Ja już umrzyłam. Musisz dojść do jakiegoś checkpointa czy coś. Ja wiem, że tu nie ma, ale...
<laughs>
Ja pierdzielę. Bij dresiarze. Słuchaj, oni mi trochę Mroka przypominają.
A. <laughs> Yeah.
Nie, żeby Mrok był dresem, ale on tak chodzi w takich ubrankach z plecakiem.
Zauważam, że ciągle mam tę samą ilość punktów na końcu. <laughs>
<laughs>
7200.
O, coś... To ja zebrałam, czy ty?
Nie wiem. <laughs>
Ja i tak zaraz dostanę kulkę, więc wiesz.
Haks.
Tylko dlatego, że przycięło.
<laughs>
Ja pierdziu! <laughs> Umrzyłam, straciłam moje kulki.
A, to było... A, myślałem, że to była wieżyczka, to był chyba po prostu power up.
Tak, power up. Czekaj, spróbuję wziąć.
No to ja go nie wezmę. <laughs>
A, już nie mogę wskoczyć. Czekaj, bo to może być ciekawe.
Nice.
To i tak nas ten czołg poskłada przecież, nie oszukujmy się.
O, super miejsce. O, jeszcze żyję. Dopóki mam nieśmiertelność. Dobra.
Jaki cheat poleciał.
<laughs> O, tego nie było w programie.
Nie, czekaj, padnij! <laughs> Padnij!
Haha.
Nie wierzę, jesteśmy tak daleko. Czekaj, tam jest power up jakiś.
Jak tego zastrzelić? A, to był power up.
Czekaj, bo tutaj jest skakanie, a ja nie wiem, czy ja dam radę. <laughs> Wiesz, jak ja skaczę.
Nie wiem, jakich tutaj coś zabrałem. Ło!
Ło!
O!
O pierdziu! Tutaj są skałki do skakania. Nie, ja nie chcę, <laughs> ja nie chcę.
<laughs> Chyba jakiś laser, podejrzewam.
Ja! Patrz, jak go zabiłam od razu.
Wymiatamy.
I tak zaraz wpadniemy w te dziury.
<laughs> No raczej.
<laughs> Czekaj, bo ja tu...
O. O, dostałem czymś.
Nie!
No i oczywiście broń reset do zera.
Nie! <laughs> Ja już też, game over. Ale doszliśmy bardzo...
Ale było nieźle.
Słuchaj, boss! Jest!
O, boss.
Tak! <laughs> Jest boss!
<laughs>
Prawie nam wyszło.
11 tysięcy.
Prawie nam wyszło, słuchaj, jest nieźle.
Nieźle.
<laughs> Wyrabiamy się. Zaraz zerknę, jak długo nagrywamy. No, myślę, że ostatni raz idziemy. Także, kochani, grajcie w Contrę, wyciągajcie Pegasusy, grajcie w Contrę. To jest naprawdę świetna zabawa. <laughs> Już widzę, jak tam dojdziemy na koniec. Świetna zabawa. Odświeża naprawdę takie super wspomnienia. Łza się w oku kręci. Więc ja prawdopodobnie już się z wami powoli żegnam, gdyż jak teraz umrzymy, to będzie koniec. Przepraszam za wszystkie zakłócenia, przepraszam za wszystkie sfejlowane dzisiaj filmy. Mam nadzieję, że zdołacie mi wybaczyć po tym filmie na otarcie łez. <laughs> Jaki kosmos, nie wierzę. Zaraz będziemy kończyć i będziemy zgrywać to. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj w ogóle tą Contrę wrzucę. Byłoby naprawdę świetnie, jakby mi się dzisiaj udało wrzucić i zmontować.
W ogóle piszcie, co myślicie o tym, że gramy w Contrę. Piszcie w komentarzach. Nie! <laughs> Ja już mam game over.
No.
Tak, Omeg został sam.
<laughs>
Ostatni medal mu został. <clears throat> Także czekamy, aż Omeg skończy. Dopingujemy Omega. Go, Omeg, go!
Teraz przejdę całą grę, bo dotąd tylko udawałem, że lamię.
<laughs> No tak, najlepiej.
<laughs>
No, Omeg, Omeg, szalejesz. W tych swoich niebieskich kalesonach.
O, ten mnie wykończy.
Nie wykończy cię, dasz radę.
A. <laughs>
Nie! <laughs> Dobrze, kochani, żegnamy się z wami. Ze mną był Omeg.
Tak, to byłem ja.
<laughs> Do zobaczenia w następnych let's playach.
<laughs>
Do zobaczenia w kontrze, mam nadzieję. Mam nadzieję, że was ta gra równie rozbawi co mnie i poprawi humor. I poprawi to wszystkie brzydkie, co się dzisiaj stało. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć.
Cześć.